Podstawy świadczenia pracy można podzielić na dwie zasadnicze grupy, to jest na zatrudnienie pracownicze oparte na przepisach Kodeksu pracy oraz na tak zwane zatrudnienie niepracownicze oparte na przepisach Kodeksu cywilnego. W zatrudnieniu opartym na przepisach prawa pracy wyróżniamy między innymi umowę o pracę. Na podstawie umów cywilnoprawnych praca najczęściej wykonywana jest na podstawie umowy zlecenia i umowy o dzieło. Umowa o pracę jest jedną z najkorzystniejszych form zatrudnienia pracowników, jednak jednocześnie najbardziej kosztowną dla pracodawców. Umowa o pracę została uregulowana przepisami ustawy Kodeks pracy. Zgodnie z artykułem dwudziestym drugim paragraf jeden Kodeksu pracy przez nawiązanie stosunku pracy pracownik zobowiązuje się do wykonywania pracy określonego rodzaju na rzecz pracodawcy pod jego kierownictwem oraz w miejscu i czasie wyznaczonym przez pracodawcę, a pracodawca do zatrudniania pracownika za wynagrodzeniem. Do cech charakterystycznych takiej umowy zalicza się dobrowolność i wzajemność zobowiązania, osobisty charakter świadczenia pracy, odpłatność, podporządkowanie pracownika pracodawcy w procesie pracy, ciągłość świadczenia pracy czy ponoszenie ryzyka gospodarczego, produkcyjnego i osobowego przez pracodawcę. Z umową o pracę łączy się wiele przywilejów, jak na przykład prawo do płatnych urlopów, gwarancja minimalnego wynagrodzenia za pracę, odpowiedni okres wypowiedzenia umowy, opłacanie części składek przez pracodawcę, unormowanie czasu pracy, prawo do zwolnienia lekarskiego w przypadku choroby. Jedną z największych zalet zawarcia umowy o pracę jest urlop wypoczynkowy. Pracownikowi przysługuje prawo do corocznego, nieprzerwanego, płatnego urlopu wypoczynkowego. Wymiar urlopu wynosi dwadzieścia dni, jeżeli pracownik jest zatrudniony krócej niż dziesięć lat, albo dwadzieścia sześć dni, jeżeli pracownik jest zatrudniony co najmniej dziesięć lat. Wymiar urlopu dla pracownika zatrudnionego w niepełnym wymiarze czasu pracy ustala się proporcjonalnie do wymiaru czasu pracy tego pracownika. Kodeks pracy, w zależności od czasu trwania umowy, a także celu, w jakim zostaje zawarta, wyodrębnia takie rodzaje umów o pracę, jak umowa na okres próbny, umowa na czas określony, w tym umowa na zastępstwo oraz umowa na czas nieokreślony. Zgodnie z artykułem trzydziestym paragraf jeden Kodeksu pracy umowa o pracę może zostać rozwiązana na mocy porozumienia stron, za wypowiedzeniem, bez wypowiedzenia, a także z upływem czasu, na który była zawarta.
W przeciwieństwie do opisanej wcześniej umowy o pracę, kiedy pracownik jest podporządkowany pracodawcy co do sposobu, czasu i miejsca wykonywania pracy, w przypadku umów cywilnoprawnych stosunek podporządkowania co do zasady nie istnieje. Przez umowę zlecenia przyjmujący zlecenie zobowiązuje się do dokonania określonej czynności prawnej dla dającego zlecenie. Umowa zlecenia określana jest jako umowa starannego działania, tak samo jak umowa o pracę. Umowa zlecenie nie jest umową rezultatu. Zleceniobiorca jest zobowiązany do starannego działania i dołożenia należytej staranności w wykonywaniu czynności będących jej przedmiotem. Umowa ta co do zasady charakteryzuje się odpłatnością. Umowa ma jednak pewne wady. Zleceniobiorca nie ma między innymi prawa do urlopu wypoczynkowego, macierzyńskiego, rodzicielskiego, wychowawczego, ojcowskiego, rekompensaty za pracę w godzinach nadliczbowych, odprawy emerytalnej czy rentownej. Zleceniobiorca nie ma też ochrony przed wypowiedzeniem i rozwiązaniem umowy, a więc umowę można rozwiązać na przykład w okresie ciąży, chyba że na przykład strony umówią się inaczej. Z kolei przez umowę o dzieło przyjmujący zamówienie zobowiązuje się do wykonania oznaczonego dzieła, a zamawiający do zapłaty wynagrodzenia. Umowa o dzieło jest umową skutkującą osiągnięciem konkretnego, sprawdzalnego rezultatu. W ramach tej umowy wykonawca zobowiązuje się do stworzenia dzieła odpowiadającego wymaganiom zamawiającego. Umowa o dzieło jest umową odpłatną. W przeciwieństwie do umowy o pracę, która ma charakter trwały, przy umowie o dzieło przedmiot umowy zakłada osiągnięcie pewnego rezultatu. Umowa o dzieło oraz umowa zlecenia jako umowy prawa cywilnego nie kreują stosunku pracy, a zatem nie mają do niej zastosowania przepisy kodeksu pracy. W obecnej praktyce niezwykle istotny jest problem prawidłowego stosowania poszczególnych umów. Warto zaznaczyć, że o tym, z jakim stosunkiem prawnym mamy do czynienia, decyduje jego treść i istota, a nie formalna nazwa takiej umowy. W przypadku, gdybyście chcieli Państwo uzyskać dalsze informacje, zachęcamy do korzystania z punktów nieodpłatnej pomocy prawnej i nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego prowadzonych przez Stowarzyszenie Mazowsze Razem.